Słuchajcie, widzowie, jutro, jutro o godzinie czternastej na moim kanale pojawi się odcinek, w którym będę szedł w jedno miejsce, zaraz wam pokażę. Tylko naprawdę, naprawdę jest to mega dziwne, patrzcie, co znalazłem. Tam jest jakieś dziwne, mm, nie wiem, coś. Kurczę, nawet nie mam pojęcia, jak to nazwać. Wow, coś mnie uderzyło. To ten gość. Dobra, patrzcie na to. Tam są światła. Tam są światła. Dosłownie. <gasps> Kto to? Czy to Anabel? Nie wierzę. Czy to ona? Nie. Światła prowadzą gdzieś tam. Jest ciemno strasznie. Czy to naprawdę była ona? Nie wiem. A moi drodzy, bądźcie jutro o czternastej godzinie. Właśnie w niedzielę. Wow, pioruny walą. Dobra, wskakuję. Wow, jestem. Dobra, o nie, muszę zjeść, bo mam mało serduszek. Dobra, pamiętajcie. Jutro o godzinie czternastej na moim kanale pojawi się odcinek. Właśnie. O, o, co to za oczy? Wow, wow! Co to jest? To jest Anabel!